O obowiązkowych szczepieniach. Za kilka dni przekroczymy prawdopodobnie w Polsce pułap 100 tysięcy zgonów na COVID-19. Pytanie, ile jeszcze, do jakiego poziomu musimy dojść, aby rządzący podjęli odpowiedzialne, poważne działania w ochronie Polek i Polaków. Pytanie, czy to nic nie robienie, które trwa od początku pandemii, te pozorowane ruchy, czy to nie jest program, który można byłoby nazwać eutanazją plus. To są mocne słowa, ale za tymi ofiarami kryją się ludzkie dramaty, kryją się dramaty Polek i Polaków, rodzin. 100 tysięcy osób nie zasiadło do stołu wigilijnego, nie świętowało Nowego Roku. To wszystko to jest efekt zaniedbań. Ta ustawa ministra Hoca, która wkrótce ma być procedowana, a dzisiaj będzie wysłuchanie publiczne na ten temat, tej ustawie faktycznie wybito zęby. To znaczy pracodawca w zasadzie będzie mógł tylko zapytać się, czy łaskawie pracownika, czy zaszczepiłeś się, czy nie. Nie daje praktycznie pracodawcy żadnych narzędzi do tego, aby pracownik, który się nie zaszczepił, który jest nieodpowiedzialny, który naraża zdrowie i życie swoich kolegów i koleżanek, był odsunięty od pracy. Z tej ustawy usunięto zapisy o obowiązkowych szczepieniach nauczycieli i funkcjonariuszy służb mundurowych. W Stanach Zjednoczonych prezydent podjął bardzo radykalne kroki i już dzisiaj żołnierze w Stanach Zjednoczonych, którzy nie poddadzą się szczepieniom, są zwalniani ze służby. To znaczy taki żołnierz zwyczajnie amerykańskiemu narodowi jest niepotrzebny, bo naraża życie i zdrowie obywateli, zamiast to życie i zdrowie chronić. Ponadto nie uruchomiono nowych szpitali tymczasowych. Ten proces co prawda się zaczął, ale każdy, kto zna się na systemie ochrony zdrowia, wie, że od momentu podjęcia decyzji o uruchomieniu szpitala do faktycznego uruchomienia potrzeba kilku bądź nawet kilkunastu tygodni. Co więcej, ja mam informację też chociażby z województwa pomorskiego, że respiratory i sprzęt, który do tej pory był wykorzystywany w szpitalach tymczasowych, został rozdysponowany po innych szpitalach. No i teraz jaką mamy sytuację? Że obdzwaniane są szpitale, aby oddawały ten sprzęt do nazwijmy to, rezerwy, czy do tworzenia tych szpitali tymczasowych w najbliższych tygodniach. To są działania wszystkie bardzo niepoważne, nieodpowiedzialne i Lewica jasno mówi, mamy projekt, mamy narzędzie, jesteśmy uzbrojeni na tą walkę z koronawirusem, możemy zatrzymać zgony, tylko trzeba działać, a nie pozorować ruchy.
Szanowni Państwo, dzisiaj mówimy rządowi mniej gadania, więcej działania. Otóż tak, gdyby zapytać, jakie mamy plany pandemiczne związane z ochroną polskiej ludności przed atakiem COVID, to tych planów pandemicznych nie ma żadnych. W związku z tym apelujemy o stworzenie takich planów, o stworzenie planów ochrony z jednej strony podstawowych gałęzi naszej gospodarki, z drugiej strony ochrony obywateli. Dlaczego? Bo jeśli idzie o statystyki, to zajmujemy niestety niechlubne pierwsze miejsce w Europie, jeśli idzie o nadmiarowe zgony. Zajmujemy też pierwsze miejsce, ale od tyłu, jeśli idzie o liczbę testów wykonywanych w Polsce. A tych testów może być jeszcze mniej, bo w niedługim okresie czasu zmieniliśmy wycenę związaną z testowaniem. Szanowni Państwo, Lewica z jednej strony w grudniu złożyła projekt ustawy dotyczącej szczepień obowiązkowych, z drugiej strony, aby ułatwić dzisiaj procedowanie ustawy, w której z jednej strony mówimy o tym, w jaki sposób chronić miejsca pracy, w drugiej strony jak umożliwiać wykorzystywanie paszportów covidowych, to my zaproponowaliśmy, aby dzisiejsze posiedzenie odbyło się w sposób zdalny, jako że mieliśmy już elementy dotyczące z jednej strony blokowania prac komisji, abyśmy nie chcieli, aby po prostu tak było. W związku z powyższym z jednej strony mamy projekty ustaw, które jako Lewica apelujemy do rządu, aby rząd wykorzystał, z drugiej strony mówimy rządowi, drogi rządzie, ty rządzisz Polakami, nie bój się swoich posłów, nie bój się swoich antyszczepionkowców w swoim gronie PiS-u, tylko zarządzaj, podejmuj decyzje, które są związane ze zdrowiem i życiem Polaków.
Dziękujemy.